Cudowne lata. W rolach głównych. Odcinek 102. Nigdy nie trać nadziei.
And so for you mid-year while this ceremony marks the end of your time
Drodzy absolwenci, dzisiejsza uroczystość jest nie tylko zakończeniem, ale i początkiem.
it is called
Kończy się okres nauki, zaczyna się praca.
now the real work begins.
December 1972 was a time of change for my family, a time of strange occurrences, improbable events, and a few surprises.
Grudzień roku 1972 był dla mojej rodziny okresem zmian, dziwnych zjawisk, nieprawdopodobnych wydarzeń oraz kilku niespodzianek.
Norma Arnold.
After a 20-year sabbatical in the kitchen, my mother was graduating from state college.
Moja mama po 20-letnim urlopie dziekańskim spędzonym w kuchni ukończyła stanowy college.
We were all pretty proud of her.
Byliśmy z niej bardzo dumni.
As for my father, after a half a lifetime at Norcom, he decided to invest in the future.
Ojciec, który połowę życia spędził w firmie Norcom, postanowił zainwestować w przyszłość.
Well, the future of furniture, anyway.
W przyszłość przemysłu meblowego.
Place looks wonderful, honey.
Wygląda cudownie, kochanie.
I said, it looks wonderful.
Słucham? Cudownie.
You think it looks good now?
Zobaczysz, co będzie, jak zakończymy transakcję.
Wait till the deal's closed. We're gonna retool the whole place, make it completely state of the art.
Wymienimy cały sprzęt. Zrobimy z tego prawdziwe cacko.
Wait till you see it.
Amazing. In 3 short weeks, the guy had made the transformation from employee to proud almost owner.
Zdumiewające. W ciągu 3 tygodni ojciec z urzędnika zmienił się w dumnego prawie posiadacza.
Hey, partner.
Cześć, wspólniku.
Make that co-proud almost owner.
Powiedzmy dumnego prawie współposiadacza.
Charlie. Norma, how's the college graduate?
Słyszałem, że skończyłaś studia, będziesz z nami pracować?
Ready to come work for us?
I'm keeping my options open, Charlie.
Rozważam różne propozycje.
How about you, Kevin?
A ty, Kevin?
You ready to come aboard?
Wchodzisz w interes?
Well, I figure I finish high school first.
Muszę najpierw skończyć szkołę.
Great idea. Oh, Jack, by the way, I called the bank.
Masz rację. Dzwoniłem do banku, przełożyłem spotkanie na piątek.
I put off the closing till Friday.
Why, is there a problem?
Coś się stało?
No, I just heard about a real sweet deal we can get on some machinery in Pittsburgh, and I wanted to get right on it.
Nie, ale słyszałem, że możemy kupić bardzo tanio trochę maszyn w Pittsburghu i chciałbym to najpierw sprawdzić.
Oh, sure.
Bardzo słusznie.
Good thing.
Norma, Norma, have you seen the dining sets they got here?
Widziałaś nasz komplet stołowy?
Well, no, actually, I haven't.
Nie.
Well, no time like the present.
To na co czekasz?
Come on.
Chodź.
There was no denying it.
Co tu kryć?
The Arnold fortunes were definitely on the rise.
Szczęście zaczęło się uśmiechać do Arnoldów.
Come on, I'll show you somebody else.
Chodź, pokażę ci resztę.
We were riding high on wings of
Skrzydła starcicy i
You know those
lumber and glue.
klajstrów wznosiły nas wysoko.
little stools that you saw outside? Well, this drill press drills away.
And no one was more excited than Dad.
Najbardziej podniecony był tata.
He was just like a kid at Christmas.
Zachowywał się jak dzieciak przed gwiazdką.
A propos.
Speaking of which,
Oh, look, Bread's got a new album out.
Patrz, Bretsi wydali nowy album.
I hate bread.
Nie cierpię Breadsów.
Yeah, but the chicks love them.
Dziewczyny ich uwielbiają.
Listen, are you gonna help me or not?
Pomożesz mi czy nie?
I thought I was. All right, listen.
Właśnie to robię.
If you were Winnie, what would you want from me?
Gdybyś był na miejscu Winnie, czego byś ode mnie chciał?
Well, I'd want you to hold me, and I'd want you to tell me that you love me, and I think that would be present enough.
Żebyś mnie przytulił i powiedział, że mnie kochasz. To byłby najlepszy prezent.
All right, a Maserati.
No dobra, kup jej Maserati.
That's helpful.
Bardzo mi pomagasz.
Maseratis aside, I was faced with the annual Yuletide challenge of a lifetime.
Żarty żartami, ale ja jak co roku stawałem przed życiowym wyborem.
Finding a present for my best girl.
Gwiazdkowego prezentu dla mojej dziewczyny.
Look at these prices.
Patrz, jakie ceny.
Who in the right mind would shop in a store like this?
Trzeba być idiotą, żeby kupować w tym sklepie.
Oh, hi, Kevin. Hi, Jack.
Ask a stupid question.
Winnie, what are you doing here?
Ja jak coś powiem... Co ty tu robisz?
Just some shopping.
Zakupy.
Uh-huh.
So, what'd you get?
I co kupiłaś?
Just some stuff.
Takie tam.
Right.
Dobra, dobra.
It was pretty obvious that in that box was something large for a medium-sized Arnold.
Nie ulegało najmniejszej wątpliwości, że w tym pudle jest coś bardzo dużego dla średnio wyrośniętego Arnolda.
Well, I better get going.
Pójdę już.
Yeah. We're better get going also.
Tak, my też już pójdziemy.
Yeah, we got some stuff to buy.
Musimy jeszcze coś kupić.
See ya.
Did you see the size of that box?
Widziałeś, jakie wielkie pudło?
Yeah. So what are you gonna do, man?
I co teraz?
There was really only one thing to do.
Miałem tylko jedno wyjście.
Cashmere.
Kaszmir.
It's the fabric of royalty.
Królewska przędza.
Go for absolute broke.
Pójść na całość.
How big of a box does it come in?
Jak dużą paczkę da się z tego zrobić?
You really think she'll like it?
Myśli pani, że jej się spodoba?
There's not a woman alive who wouldn't.
Spodoba się każdej kobiecie, a cena jest okazyjna.
And it's on sale. 99.99.
99, 99, 99
99?
99.
i 99.
That's almost $100.
To prawie $100.
Very close, yeah.
Coś koło tego.
I'm gonna think about it.
Dowiem się, czy nie jest na to uczulona.
She might be allergic. Yeah, she's got a high problem.
Ma pokrzywkę.
I understand.
Rozumiem.
Great, now what am I gonna do?
Co ja teraz zrobię?
Well, you know, Hickory Farms is having a sale on cheese logs.
W Hickory Farms jest wyprzedaż sera.
Thanks.
Dzięki.
Ow! I'm stuck in this tree!
Wbiłeś mnie na pal.
Meanwhile, back at the ranch,
Tymczasem w domu.
Ow! Come on, Wayne, swing your end around.
Wayne, zakręcaj.
I got pine needles in my arm.
Igły kłują mnie w rękę.
Come on, quit fooling around. Get the tree in there.
Przestańcie gadać i wnieście to do środka.
after all these years, Dad had finally bought a tree worthy of our mansion.
Po latach ojciec kupił wreszcie choinkę godną naszej rezydencji.
That's some tree, Jack.
To się nazywa drzewo.
What'd you buy? The biggest one on the lot?
Wzięliście największą, jaką mieli na składzie?
Come on, let's get it up. You ready?
Postawmy ją.
1, 2, 3.
Gotowi?
Okay, maybe it was a little too worthy.
Może nawet zbyt godną.
You better get the saw.
Przynieście piłę.
Great. Bonnie and I get the top part.
Bonnie i ja weźmiemy górną część, frajerzy.
Don't you think you're going a little overboard, honey?
Chyba trochę przesadziłeś, kochanie.
What are you talking about?
Dlaczego?
Besides, it's Christmas. Felt like splurging.
Przecież są święta. Chciałem zaszaleć.
It was incredible. It was like Santa Claus making a house call.
Niewiarygodne. Zupełnie jakby sam święty Mikołaj zjawił się w naszym domu.
Dad?
Tato?
Yeah, Kev.
A ja byłem następny na jego liście.
And I was going to be next on his list.
Could I, borrow a couple bucks?
Pożyczyłbyś mi parę dolców?
Like, say, 99.99?
Jakieś 99,99.
It's just, you know, I want to get something for Winnie, and I'm running a little short, so.
Chciałbym kupić coś dla Winnie, a cienko u mnie z gotówką.
Sure.
Nie ma sprawy.
No problem.
Bingo.
Wszedł do środka przez komin.
Down the chimney he came.
Oh, honey, Charlie called while you were out.
Dzwonił Charlie, kiedy cię nie było.
He said he won't be able to make it over tonight.
Powiedział, że dziś nie może przyjść.
And then
I nagle strach go obleciał?
What's he getting, cold feet?
my Santa went south.
What's that supposed to mean?
Zniknął. Co to może znaczyć?
It means nothing. He said everything was fine.
Nic.
He had a few last-minute things he had to take care of, and he'd see you at the bank on Friday.
Powiedział, że wszystko w porządku. Coś mu nagle wypadło. Spotkacie się w piątek w banku.
Dad?
Tato?
Oh. Sure. Buy her something special.
Kup jej coś ekstra.
Right.
Dobrze.
Thanks, Dad.
Well, like they say, if at first you don't succeed,
Cóż, jak to mówią, jeśli raz się nie uda,
ask Mr. Chong.
zwróć się do pana Chonga. Panie Chong? Czego?
I've been thinking.
Pomyślałem sobie, że pracuję u pana już pół roku i radzę sobie całkiem nieźle.
You know, I've been here for about 6 months, and I've done a pretty good job.
Jak pan myśli?
Wouldn't you say?
All in all, a promising start.
Całkiem obiecujący początek.
Well, what I mean is, I like it.
Podoba mi się tutaj. A pan jest świetnym facetem.
You're a great guy. Yeah, I learn a lot here.
Wiele się tu nauczyłem.
And, you know, this being Christmas and all.
A teraz są święta i w ogóle.
So what do you say?
Jak pan myśli?
You don't have to give me a gift.
Nie musisz mi dawać prezentu.
No. No, I meant me.
Mówię o sobie.
I'm not giving you a gift either.
Ja też ci nie dam prezentu.
Seems what we had here was a failure to communicate.
Jakoś nie mogliśmy się dogadać.
I don't think you understood what I meant.
At least in English.
Pan mnie chyba nie zrozumiał, przynajmniej po angielsku.
I need a raise.
Chciałbym dostać podwyżkę.
There, the universal language.
O właśnie, język uniwersalny.
And what else could the guy say but...
Cóż może teraz powiedzieć, jeśli nie...
Get back to work.
Wracaj do pracy.
Hey!
December 17th, closing day for Dad's new company.
17 grudnia. Dzień, w którym ojciec miał podpisać umowę.
It was Jack Arnold versus the First National Bank.
Jack Arnold kontra Bank Państwowy. Nie muszę dodawać, że dla starego była to wielka chwila.
Needless to say, it was a pretty big moment for the old man, and we in turn were more than happy to share it with him.
My zaś nie posiadaliśmy się z radości, że możemy przy tym być.
So how long is this going to take?
Długo to potrwa?
Where's Charlie?
Gdzie jest Charlie?
15 minutes late.
Spóźnia się już 15 minut.
Honey, patient.
Cierpliwości.
He's probably stuck in traffic.
Pewnie utknął w korku.
You know, with everyone out holiday shopping.
Dziś wszyscy robią świąteczne zakupy. Panie Arnold?
We're ready for you now.
Jesteśmy gotowi.
What about Barrett?
Nie czekamy na Barretta?
Shouldn't we wait?
Oh, that won't be necessary. We can start on the preliminaries.
Możemy zacząć bez niego.
Well, here goes nothing.
No, to zaczynajmy.
Good luck, honey.
Powodzenia.
Yeah, go get him, Dad.
Trzymaj się, tato.
Knock him dead.
And with that, my father headed off to lay claim to his corner of the American dream.
Nie daj się. Po tych słowach ojciec ruszył, by zawalczyć o własny kawałek amerykańskiego snu.
Just help yourself.
It was kind of inspiring.
Była to chwila pełna natchnienia.
Hey, if I open up 3 accounts, I can get the coffee maker, the toaster, and the can opener.
Jeśli założę 3 konta, mogę dostać ekspres do kawy, toster i otwieracz do puszek.
After all, this was a savings and loan.
W końcu byliśmy w dziale oszczędności i kredytów, a w takim miejscu może się zdarzyć wszystko.
In a place like this, anything could happen.
Yes, Mr. Barrett.
Tak, panie Barrett?
I see. No, I understand.
Rozumiem.
Well, it is a bit late, but
I think we may have a problem.
Jest pewien problem.
And I mean anything.
Dosłownie wszystko.
Finance shaky, he's withdrawn his application.
One thing was clear.
Jedno było jasne.
Whatever it was, it wasn't good.
Cokolwiek się stało, nie było to nic dobrego.
Thank you. We're sorry, Jack.
Przykro nam, Jack.
I don't believe it.
Nie do wiary.
Jack, what happened?
Co się stało?
He's not coming. He crapped out.
Charlie nie przyjdzie. Wycofał się. Dlaczego?
I'll tell you why. He doesn't have the money.
Nie ma pieniędzy.
It was horrible.
To było straszne.
And then,
A po chwili wiedziałem.
I knew it.
things got worse.
Stało się jeszcze gorsze.
Let's get the hell out of here.
Chodźmy stąd.
Jack.
I said let's go.
Powiedziałem, chodźmy.
Nice going, butthead.
Gratulacje, głąbie.
What'd I say?
Co ja takiego powiedziałem w tej chwili?
And with that, there went Christmas.
No i po świętach.
There went that cashmere sweater.
No i po swetrze z kaszmiru.
There goes my can opener.
And we were left with nothing but a stocking full of coal.
No i po otwieraczu do puszek. No i zrobiono nas w trąbę.
I'm telling you, Harv, it's a terrific opportunity.
Poważnie, Harv, to wspaniała okazja.
They've got a solid customer base and a lot of...
Mają stałych odbiorców i bardzo dużą wydajność.
Well, just let me know. There's a lot of people interested.
Daj mi znać, jest sporo chętnych.
Yeah. Merry Christmas to you.
Wesołych świąt.
Whoever it was who said holidays are a time for joy and celebration obviously wasn't hanging around my house that week.
Ten, kto powiedział, że święta są czasem radości, z pewnością owego tygodnia nie zaglądał do mojego domu.
How's it going, honey?
Jak idzie, kochanie?
Oh, I don't know.
Trudno powiedzieć.
I think I've a couple.
Mam jeszcze parę możliwości.
Did you talk to the bank?
Dzwoniłeś do banku?
Maybe they can help.
Może oni mogą nam pomóc.
I don't have enough collateral to carry the whole loan.
Nie mam wystarczającego zabezpieczenia.
You know how conservative banks are.
Wiesz, jacy oni są konserwatywni.
But don't worry.
Nie martw się.
Maybe it's the way we can make this work.
Może znajdzie się jakiś sposób.
Still, even though Dad was doing his best to keep our spirits up,
Choć tata robił wszystko, aby podtrzymać nas na duchu.
Kev, hand me one of those ornaments, huh?
Kev, podaj bombkę.
you had the feeling things weren't exactly tinsel and glitter.
Widać było, że sytuacja jest niewesoła.
I don't know.
Maybe I ought to make a few more calls.
Może powinienem jeszcze podzwonić?
And the worst part was, there was nothing we could do to help.
A najgorsze, że w żaden sposób nie mogliśmy mu pomóc.
Not that my life was any bed of mistletoe.
Moje życie osobiste też nie było usłane różami. Chyba żartujesz. $100?
For a sweater?
Za sweter?
Well, it's cashmere.
To kaszmir.
The fabric of royalty.
Królewska przędza.
$99 is too much to spend for any woman.
Żadna kobieta nie jest warta prezentu za 99 dolców.
What am I supposed to do?
To co mam zrobić?
I think she's gonna buy me something really expensive.
Spodziewam się od niej czegoś bardzo kosztownego.
Maybe you should go for it. I mean, last year, I spent $87 on a gift, and she loved
Kupuj. Ja w zeszłym roku wydałem na prezent 87 dolców i była zachwycona.
it. Who was that for?
Kto taki?
Oh, just somebody I know.
Jedna znajoma.
Oh, come on, Chuck. It was for your mom, wasn't
Twoja matka.
it? Maybe.
Być może.
Hi, Kevin.
Cześć, Kevin.
Whoops.
I was just wondering, are you coming over Christmas Eve?
Przyjdziesz w Wigilię?
Sure.
Oczywiście.
Oh, good.
Świetnie.
I can't wait till you see what I got you.
Nie mogę się doczekać, aż zobaczysz, co ci kupiłam.
It's really neat.
Well, listen, Winnie, I hope you didn't go overboard or anything.
Mam nadzieję, że się za bardzo nie wykosztowałaś.
I mean, I would love anything you got me.
Wystarczy mi byle drobiażdżek, liczy się przede wszystkim intencja.
And besides, it's just a thought that counts.
Don't be silly.
Nie wygłupiaj się, przecież to gwiazdka.
It's Christmas. I can't wait.
Nie mogę się doczekać.
Man, are you in trouble?
Ale wpadłeś.
It boiled down to this.
Rzeczywiście wpadłem.
My goose was cooked.
Jak gęś do pieca.
Mr. Chong,
Panie Chong,
I know we talked about this, but I gotta have that raise.
wiem, że już o tym mówiliśmy, ale ja muszę dostać tę podwyżkę.
Look, I wouldn't ask you if it wasn't really important.
Nie prosiłbym, gdyby to nie było bardzo ważne.
Hey, I just thought... You got
Więc myślę, zgoda.
it. I do?
Naprawdę?
50 cents more an hour.
50 centów więcej za godzinę, więc jednak miał jakieś ludzkie
It was like discovering Scrooge had a heart.
Wow.
uczucia.
Thank you.
Dziękuję. Od jutra.
Starting tomorrow.
Tomorrow.
Przecież jutro jest Wigilia.
That's Christmas Eve.
So?
Co z tego?
So, no one works on Christmas Eve.
W Wigilię się nie pracuje. Moje gratulacje.
Congratulations. Now you're one of Santa's little helpers.
Mianuję cię pomocnikiem świętego Mikołaja.
Yeah. Ho, ho, ho. Driving home that night, it seemed like the Yuletide spirit was everywhere.
Gdy wracałem do domu, wszędzie panował bożonarodzeniowy nastrój.
The suburbs were practically blazing with holiday cheer.
Całe przedmieście kipiało świąteczną radością.
It was almost as if every house on every street in America had its Christmas lights on.
Kolorowe światła paliły się przed każdym amerykańskim domem.
Except one.
Oprócz jednego.
There was only one light burning in our house.
W naszym domu paliło się tylko jedno światło.
Dad?
Huh?
How's it going?
Jak leci?
It's going.
Jack?
Pomalutku.
Honey, tomorrow's Christmas Eve.
Kochanie, jutro Wigilia.
Don't you think we should put up the lights?
Powinniśmy zamontować światła.
Sure.
Dobrze.
Jack, why don't you come to bed?
Chodź już spać.
In a minute, no.
Za chwilę.
I just want to run these figures again.
Przeliczę to jeszcze raz.
That Christmas Eve day, I had a lot on my mind.
W tamtą Wigilię nieźle łamałem sobie głowę.
I'd like to say I was thinking only of my dad, but I still hadn't found a gift for Winnie.
W zasadzie powinienem myśleć tylko o tacie, ale wciąż jeszcze nie miałem prezentu dla Winnie.
Sorry.
It's okay.
Then I ran into the Grinch.
Nagle natknąłem się na zdrajcę.
Mr. Barrett.
Pan Barrett.
Hey, Kevin.
Cześć, Kevin.
So, how you doing?
Co słychać?
You know, I'm okay.
U mnie w porządku.
How's your dad?
A u taty?
Great.
Świetnie.
He's just great.
The thing is, for a guy who couldn't come up with his share of the money, he sure was buying a pile of presents.
Dziwne, jak na faceta, który nie miał pieniędzy, kupił niezłą furę prezentów.
Thanks.
So, you're doing a little shopping?
Robi pan zakupy?
Yeah, well, the company gave us a small bonus for Christmas.
Tak. Firma dała nam premię świąteczną.
Company?
Firma?
Well, yeah, I kind of went back to Norco.
Wróciłem do Norkomu.
Oh.
Listen, you understand.
Zrozum.
I got a wife, three kids.
Mam żonę i troje dzieci.
The economy the way it is.
Wolę się nie wychylać.
You understand, right?
Rozumiesz, prawda?
Yeah, sure.
Oczywiście.
But I didn't.
Ale wcale nie rozumiałem.
I just didn't.
Jakoś nie mogłem.
Anyway, I gotta get going.
Muszę lecieć.
Say hi to your folks for me.
Pozdrów ode mnie starych.
Merry Christmas, Kevin.
Wesołych świąt.
And I guess that's when I saw Charlie Barrett for who he was.
Nagle zobaczyłem, kim naprawdę był Charlie Barrett.
Not a Grinch, just a scared little man who turned tail and run from a risk.
Nie zdrajcą, tylko małym, wystraszonym człowieczkiem, który podwinął ogon i uciekł przed ryzykiem.
As opposed to, say, my dad.
Nie to, co mój ojciec.
Damn these things.
A man who hated Christmas lights.
Człowiek, który nienawidził świątecznego oświetlenia.
You okay, Dad?
Co słychać, tato?
You know, I paid a fortune for these things.
Zapłaciłem za to majątek, prawie 4 dolce.
Almost $4.
Yeah, back in 1946.
W 1946.
You need any help?
Pomóc ci?
Nah, I got some more lights.
Nie, mam tu zapasowe żarówki.
I'll give you a hand.
Pomogę.
Oh, jeez.
Kurczę, nic mi się nie udaje.
I can't do anything right.
Of course, I could see he needed help.
Widziałem, że potrzebuje pomocy, czegoś, co by mu poprawiło humor, pozwoliło na chwilę zapomnieć.
Something to lighten the mood, take his mind off things.
I ran into Charlie at the mall.
Spotkałem Charliego w centrum handlowym.
How is he?
Co u niego?
Well, he went back to Norco.
Wrócił do Norkomu.
Yeah, I heard.
Słyszałem.
Oh.
Well, I was just thinking,
A ty?
I bet you could go back.
A ty byś nie mógł?
I mean, I bet Norcon would love to have you back.
Przyjęliby cię z otwartymi ramionami.
I can't go back.
Nie mogę, Kevin.
Well, sure you can.
Listen, Charlie Barrett did not talk me into this.
Możesz. To nie Charlie namówił mnie do tego kroku.
I did it because I wanted to. I did it because I had to.
Zrobiłem to, bo chciałem, bo musiałem to zrobić.
I did it because it was time.
Bo był już najwyższy czas.
Understand?
Rozumiesz?
Sure, Dad.
Tak, tato.
Besides, I got better things to do with my life.
Zresztą mam ważniejsze zadania w życiu.
I got to untangle these lights.
Muszę rozplątać te lampki.
And the funny thing is, standing there that winter afternoon, I knew things would be all right.
Zabawne, bo kiedy tak sobie staliśmy w to zimowe popołudnie, pomyślałem, że wszystko będzie dobrze.
Maybe my father would never be his own boss, but in my eyes, he was something more.
Może ojciec nigdy nie zostanie niezależnym przedsiębiorcą, ale w moich oczach był kimś znacznie większym. Był niezależnym człowiekiem.
He was his own man.
Jack? Hi. I see you got the lights out.
Widzę, że wyciągnąłeś lampki.
Yeah? How was shopping?
Jak tam zakupy?
Fine.
Dobrze.
Honey, I have to talk to you about something.
Kochanie, musimy porozmawiać.
I think I figured a way to make this work.
Myślę, że znalazłam wyjście z sytuacji.
Norma, I've been over those figures 6 ways from Sunday, and without a loan, there's no way to make it work.
Obliczałem to na wszystkie sposoby. Bez kredytu nie damy rady, a na kredyt nie mam zabezpieczenia.
I don't have enough collateral.
Actually, Jack, you do.
Otóż masz.
What do you mean?
Nie rozumiem.
I just went down to the bank.
Właśnie wracam z banku.
You did what?
Słucham?
I talked to that loan officer.
Rozmawiałam z tym urzędnikiem.
I told him about your plans and projections.
Opowiadałam mu o twoich planach, ale głównie
But mostly I told him about you,
mówiłam o tobie.
about the kind of man you are.
O tym, jaki jesteś.
I told them they should believe in you the way that I do.
Powiedziałam, że powinni w ciebie uwierzyć tak, jak ja w ciebie wierzę.
They think that's collateral enough.
Uznali, że to wystarczające zabezpieczenie.
You did that?
Naprawdę to zrobiłaś?
They want to see you on Monday.
Chcą się z tobą spotkać w poniedziałek.
I don't know, Norma.
Czy ja wiem?
It's a hell of a risk.
To cholerne ryzyko.
I don't think so, Jack.
Nie sądzę.
I guess some gifts are simple.
Niektóre prezenty są bardzo proste.
They come from the heart, with a lifetime guarantee.
Biorą się z serca i mają gwarancję na całe życie.
Come on.
Chodźcie, zapalimy światła.
Let's get these lights up.
And that afternoon, Christmas finally arrived.
I wreszcie nadeszła gwiazdka.
That Christmas Eve, I delivered egg rolls and pork lo mein for 50 cents more an hour.
W Wigilię rozwoziłem krokiety i wieprzowinę po chińsku za stawkę o $0.50 wyższą.
This is so beautiful.
Jakie to piękne!
<laughs> I can't believe this.
Nie do wiary, musiało kosztować majątek.
It must have cost a fortune.
Then I turned right around and squandered the profits on cashmere.
A potem wszystkie zarobione pieniądze roztrwoniłem. Na kaszmir.
I love it.
Cudowny.
Still, I think it was worth it.
Ale chyba się opłaciło.
I hope you like this.
Mam nadzieję, że ci się spodoba.
It's not like yours, but
To nie to, co twój prezent, ale zawsze.
As for that big box, it turned out to be something much, much smaller.
Jak na takie wielkie pudło zawartość okazała się całkiem niewielka.
The new Bread album.
Nowa płyta Breadsów.
Do you like it?
Lubisz ich? To mój ulubiony zespół.
Yeah, they're my favorite.
I hated it. I loathed it.
Nienawidziłem ich. Czułem do nich wstręt, odrazę.
I despised it.
Merry Christmas, Kevin.
Wesołych świąt.
Merry Christmas.
Then again, on the other hand,
Chociaż z drugiej strony
I'd like to make a toast.
chciałbym wznieść toast.
that night we skipped the customary dinner at home.
Wigilijnej kolacji nie spożyliśmy tradycyjnie w domu.
Seemed there was a more fitting place to gather.
Wybraliśmy bardziej odpowiednie miejsce.
To, new beginnings, new possibilities.
Za nowe początki, nową szansę,
To my family,
za moją rodzinę
to my girl.
i moją żonę.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
We stayed up late.
Siedzieliśmy do późnej nocy.
We talked about old times, new times.
Rozmawialiśmy o starych i nowych czasach.
We ate turkey and dressing and egg rolls.
Jedliśmy indyka, sałatę i chińskie krokiety.
After all, the way I saw it, that year, we had a lot to celebrate.
Mieliśmy niejedno do uczczenia. Opracowanie Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Tekst Piotr Andrzej Majewski. Czytał Marek Ciunel.